Jestem Ludwik, mam 19 lat. Będąc niestabilny, pełen ludzkich tragedii, będę wracał na ulicę znowu i znowu i znowu.
Bawi się pan w twitterowe ZOMO, twitterowe ZOMO.
Jeżeli jest taki problem, jak ludzie stoją w korku o 5 minut dłużej, po takiej akcji wysyła się 30-40 policjantów, policjanci przyjeżdżają na naprawdę prawdziwe.
Gramy w jednej drużynie.
Uszanowanko. Co łączy filmy Armagedon i 12 małp, czyli krótka historia o organizacji Ostatnie Pokolenie. Ostatni będą pierwszymi. Ostatnie Pokolenie, czyli kolejna organizacja NGO, która postawiła sobie za cel walkę ze społeczeństwem, walkę z ludźmi, walkę z nami wszystkimi.
Bawi się pan w twitterowe ZOMO.
Pod szczytnymi hasłami łapiącymi za serduszka takimi jak chodzi o dobro, o dobro doczesne, o dobro wieczne, o dobro wszystkich, o dobro zwierząt, o dobro ludzi, o dobro dzieci, o dobro kurczaczków, ptaszków, świnek i wszystkiego, co chodzi i nie chodzi. Tyle, że to wszystko jest wymierzone przeciwko nam, przeciwko wam, przeciwko społeczeństwu. Kolejne spostrzeżenie może niezbyt ciekawe. Jakoś tak to wygląda, że te wszystkie rewolucje przybierają sobie kolor pomarańczowy. Te wszystkie rewolucje, które idą w kierunku Unii Europejskiej i jej polityki. To trochę jak w tych filmach, nie? Gdzie ci szarlatani <laughs> zazwyczaj latają w jakiejś pomarańczowej szacie.
Przemieliłeś to w swoim chorym umyśle i ekologiczna organizacja stała się groźną, rewolucyjną armią. To obłąkaniec.
There is most definitely a hell. And you're all going to go there when you die, which is in about 15 minutes.
Holy shit, we really are gonna die! You make the Lord very nervous.
Powstaje zatem jedno ważne pytanie. Czy Ostatnie Pokolenie wyczerpało legalne metody? Otóż nie. Można było wystąpić do miasta o zgodę na manifestację, przemarsz czy cokolwiek tego typu. W ten sposób poinformowano by obywateli o swoich zamiarach, ale również można byłoby tych obywateli poinformować o swoich postulatach. Tylko dlaczego nikt by nie był nimi zainteresowany? Odpowiedź jest banalna. No więc mają swoje ultimatum, tak zwane postulaty. Mianowicie, to są aż dwa postulaty, więc teoretycznie można byłoby powiedzieć, no dobra, to dajmy im te dwa postulaty. No to słuchaj tego. Skokowe zawieszenie inwestycji w kolej i komunikację zbiorową. Wróć. Skokowe zwiększenie inwestycji w kolej i komunikację zbiorową poprzez przekazanie 100% środków z budowy nowych dróg ekspresowych i autostrad na regionalne i lokalne połączenia kolejowe i autobusowe od 2025 roku. Stworzenie biletu miesięcznego za 50 zł na transport regionalny w całym kraju. Chcemy jednolitego systemu honorowania biletów. No i powiem szczerze, ten ostatni postulat, tak przynajmniej w swojej połowie, nie jest taki wcale głupi, nie? Te bramki na autostradach. Fajnie by było, żeby to był jeden system, jeden bilet, a nie 15 systemów, cholera wie, gdzie kupić bilet. W przypadku autostrad jest gorzej, bo w sumie to nawet nie wiesz, czy miejsce, w którym jesteś, wymaga posiadania biletu. A co do postulatów, to skokowe zwiększenie inwestycji w kolej i komunikację zbiorową. Można byłoby rzec, Że nie ma w tym nic złego, nie? Szczególnie kiedy społeczeństwo ubożeje. Wydawałoby się to naturalne, w sensie naturalną potrzebą. Tyle, że jak wszystkie NGO, także to NGO, dążą do jedynego, do Zielonego Ładu. Czyli wszyscy oni chcą, żebyś nie miał niczego i żebyś był szczęśliwy. Najśmieszniejsze jest to, że używając tego hasła, jakim jest nieposłuszeństwo obywatelskie, w rzeczywistości przyszyli się, podszyli się, nie, przyszyli się do tych wszystkich bohaterskich ludzi, którzy walczyli przeciwko uciskowi, opresjom w zamian za innych ludzi. Niestety, ale ostatnie pokolenie ma dziwną fantazję, że oni są wybawicielami. Jest chyba taka jednostka chorobowa ogólnie w psychologii. Prorok czy coś.
Ta baba była twoim psychiatrą, a teraz bazgrze po naszej siedzibie. Byłem psychiatrą.
Pan akwizytor. Coś, co wyniosło nasz gatunek ponad inne. Odwaga. Nadzieja całego świata to dziś.
Cześć, jestem Ludwik, mam 19 lat.
Całe te NGO, cała ta wiara w politykę klimatyczną i tak dalej, bo to jest polityka klimatyczna, to nie jest nauka. To jest wiara również, czyli to jest nowoczesna religia. Jeżeli w to wierzysz, spoko. Jeżeli do tego zmuszasz wierzyć, to już nie jest spoko. Dla mnie to są po prostu zwyczajnie szaleńcy. Ale trochę się nie dziwię młodym ludziom, że idą do takich organizacji. Młodzi ludzie zawsze potrzebowali, w sensie to nie tylko dziś. Młodzi ludzie zawsze potrzebowali takiego punktu, takiej grupy, takiego zjednoczenia. Łączyli się w różnego rodzaju zespoły muzyczne, grupy działające. Ja również, jak byłem młody, łączyłem się w jakieś grupy. Tylko że tak z biegiem czasu na to patrzę, nie byłem zbyt dojrzały. I oni też nie są. Tylko oni jeszcze tego nie rozumieją. Przyjęło się już, że o wolność, demokrację i o wszystkie wartości tak zwanego świata zachodu zazwyczaj walczą ludzie, którzy przyjmują sobie bardzo prostą metodę krzywdzenia innych, decydują o tym samodzielnie, kto zasługuje na to, żeby być uznany za człowieka demokratycznego, za wolnego. Stosują metody terroru pod bardzo szczytnymi hasłami niesienia pomocy, przyjacielstwa, wszystkie te NGO w stylu pomogę, robimy to dla dobra planety. Wszystkie te szczytne cele w rzeczywistości nic innego jak odwrócony szantaż emocjonalny. To nawet trochę zabawne, że przeciwko Ameryce i tak zwanej wolności i demokracji występują ludzie, którzy twierdzą, że są jej najbardziej bliscy, tym wartościom nowoczesnym. I dlatego ten kapelutek mam dzisiaj na sobie, tak tematycznie. Ostatni youtuber o ostatnim pokoleniu. Make war, not peace, czy coś takiego. Ostatnie pokolenie. Niby ostatnie, a jakoś jakby takie pierwsze, niepełnosprytne. Co bardzo ciekawe to to, że te stowarzyszenie NGO skupia w dużej mierze ludzi młodych. Wydawałoby się, że ludzie młodzi no nie będą na bakier z logiką, prawda? Że będą jednak tak troszeczkę głębiej analizować to, co robią, co mówią i dlaczego. I no nie będą wzbudzać tylu emocji, poza oczywiście gniewem, śmiechu, bo w zasadzie każdy ich argument można bardzo szybko, łatwo, bez wysiłku podważyć. To jest słabe. To jest słabe.
Uważam, że powinni się trochę bardziej postarać. Ostatnie pokolenie bardzo często powołuje się na coś takiego jak nieposłuszeństwo społeczne, wróć, obywatelskie. Używają tego określenia mocno na wyrost. Rzekłbym, że bardzo mocno na wyrost. Link do źródłowej definicji załączę w opisie dla zainteresowanych, którzy chcieliby przestudiować ten temat.
Bawi się pan w twitterowe ZOMO, decydując, które grupy społeczne mają powód do protestowania, a które nie.
Nie, proszę pana.
Tak.
Protest legalny to jest protest zgłoszony, prosta sprawa. Zgłaszajcie swoje protesty, to będą legalne.
Obywatelskie nieposłuszeństwo jest demokratyczną formą protestu.
To nie jest obywatelskie nieposłuszeństwo, tylko zwykłe chuligaństwo.
Weźmy temat na logikę. Definicja nieposłuszeństwa obywatelskiego jest to świadome złamanie prawa w celu zwrócenia uwagi na fakt, iż prawo jest niesprawiedliwe. Na przykład dyskryminuje jakąś grupę. Nie zawsze łamane musi być akurat to prawo, które ma zostać oprotestowane. A więc tak, nieposłuszeństwo obywatelskie, właśnie dlatego, że dokonuje się publicznie, leży u źródeł przestępstwa kryminalnego. Tymczasem człowiek dokonujący aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego zdaje sobie sprawę z tego, że najprawdopodobniej zostanie aresztowany, osądzony, a nawet skazany. Nie zamierza jednak unikać tych przykrych konsekwencji i jest gotów ponieść karę. No to pytanko. Naprawdę nie dało się tych wszystkich ich protestów zgłosić do urzędu miasta i po prostu zwyczajnie zrobić akcję w stylu, nie wiem, jakiś festyn. Przecież w Warszawie bardzo często odbywają się różnego rodzaju marsze, manifestacje i one są rejestrowane. Nikt nie ma z tym problemu. A ci jedni nie mogą i jeszcze nazywają to nieposłuszeństwem obywatelskim? Oprotestowanie prawa miejskiego, które <laughs> mówi o rejestrowaniu tych wszystkich pochodów. I może oni walczą w imieniu Marszu Niepodległości. Może ostatnie pokolenie faktycznie walczy w tym imieniu. Może chce wywalczyć, żeby Marsz Niepodległości nie był zmuszony do rejestracji. Hmm? Otóż jak wiadomo, nie. Tak nie jest. Ostatnie pokolenie, jak wszystkie organizacje NGO, jest organizacją lewicującą. I wydaje mi się, że dosyć skrajnie lewicującą, choć może nie tak skrajnie jak Antifa.
Komunizm też to głosił, że nie będziecie mieć niczego i będziecie szczęśliwi, bo wszystko wam zapewni państwo. Człowiekowi odmawia się jego właściwie podmiotowości, jego statusu. Bez własności stajemy się de facto czyimiś niewolnikami i do końca nawet nie wiemy czyimi.
Definicja nieposłuszeństwa obywatelskiego. Termin nieposłuszeństwo obywatelskie wprowadził do słownika politycznego Henry David Thoreau.
Henry David Thoreau.
Odmówił on zapłacenia podatków, argumentując, iż nie chce wspierać rządu dopuszczającego niewolnictwo i trafił za to do więzienia. No dobrze, ale filozofowie mieli generalnie problem z tą definicją, więc pochylili się nad tym i oto co im wyszło. Filozofowie, analizując czyn Thoreau,
Henry David Thoreau.
sorry, ale ja w te nazwiska naprawdę nie umiem, dostrzegają w nim raczej sprzeciw dyktowany sumieniem niż typowy przypadek nieposłuszeństwa obywatelskiego. Czy zatem można przyjąć, że ostatnie pokolenie to również jest kwestia sumienia, bo przecież chyba na to się powołują Czy oni walczą z jakimś prawem, które krzywdzi kogoś? No nie, nie wydaje mi się. To te szczytne hasła obrony planety to nie jest w naszym interesie. Z takimi i ładniejszymi hasłami ludzie mordowali innych ludzi, więc nie wystarczy mówić o ładnych rzeczach, a przykłady ich pokazują zupełnie coś innego. No bo oni twierdzą, że cała ta ich akcja jest wymierzona przeciwko wielkim globalnym korporacjom, przeciwko, jakby to ładnie powiedzieć, cywilizacji oleju. Stąd też u nich te stop oil czy coś tam. Tylko że w postulatach mają bardzo wyraźnie zapisane, że chcą, żebyś ty nie jeździł swoim samochodem, tylko żebyś ty jeździł komunikacją tak zwaną zbiorową, czyli zbiorkomem. Czyli w rzeczywistości nie walczą z korporacjami, nie walczą z wielkim przemysłem, walczą z tobą. Można byłoby powiedzieć, no dobra, ale przecież niby jedno drugiemu nie przeczy. A no przeczy i to bardzo. Bo proszę uprzejmie, gdyby na przykład faktycznie zależało im na tym, aby komunikacja była bezemisyjna, to zamiast leżeć na ulicy i przyklejać się do niej klejem, który prawdopodobnie jest z tego samego źródła co twoje paliwo, to może raczej skupiliby się na uświadamianiu społeczeństwa, na różnego rodzaju akcjach informacyjnych, na przykład o korzyściach wynikających z niekorzystania pojazdu. Na przykład kochasz, pedałuj, czyli kochasz swoją rodzinę, chcesz dla niej żyć, to zadbaj o siebie, wsiądź na rower, popedałuj troszkę. Na zakupy do sklepu, jak są nieduże, weź sobie rower. Bo wzięliby na przykład i zainteresowaliby się czymś takim jak czyste spalanie. A czyste spalanie to na przykład wodór. I proszę uprzejmie, wodór możesz już dziś zainstalować do swojego samochodu. Możesz w każdej chwili w domu, w warunkach domowych, z rzeczy, które masz w domu, zrobić taki mały generator wodowy, dzięki czemu będziesz miał mniejsze spalanie paliwa, a może i nawet w ogóle nie będziesz go potrzebował. W sensie benzyna, olej, i tu się mogę zgodzić z ostatnim pokoleniem, to nie są paliwa, bo nie palą się czysto, zostawiają masę syfu. Nie podlega to wątpliwości. Natomiast mamy technologie zastępcze, tylko zwyczajnie nie są one wdrażane. Zatem mogę się przychylić do ich apelu, stanąć po ich stronie, poprzeć ich, wpłacić nawet na ich konto. Żaden problem. Cel nie uświęca środków. Jeżeli mi będą stawać na drodze, to niestety, ale będą moim wrogiem, a nie przyjacielem. Szerzej za źródłem. Autor Barbara Grabowska. Kilka uwag na temat nieposłuszeństwa obywatelskiego. Definicja nieposłuszeństwa obywatelskiego. Termin nieposłuszeństwo obywatelskie wprowadził do słownika politycznego Henry D. Wood.
Henry David Thoreau.
Bla, bla, bla. Odmówił on zapłacenia podatków, argumentując, iż nie chce wspierać rządu dopuszczającego niewolnictwo i trafił za to do więzienia. Jednak filozofowie analizujący czyn Thoreau dostrzegają w nim raczej sprzeciw dyktowany sumieniem niż typowy przypadek nieposłuszeństwa obywatelskiego.
Na czym polega różnica? I czym właściwie jest nieposłuszeństwo obywatelskie? John Rawls formułuje definicję tego terminu jako czynu publicznego dokonywanego bez użycia przemocy, dokonywanego sumieniem, aczkolwiek politycznego, sprzecznego z prawem, zwykle mającego na celu doprowadzenie do zmiany prawa bądź kierunków polityki rządu. I tu można byłoby się zgodzić, że niby to to, nie? Jest to świadome złamanie prawa w celu zwrócenia uwagi na fakt, iż prawo to nie jest sprawiedliwe. Na przykład dyskryminuje jakąś grupę. Nie zawsze łamane musi być akurat to prawo, które ma zostać oprotestowane. Dopuszczalne jest nieposłuszeństwo obywatelskie o charakterze pośrednim, na przykład w sytuacji, gdy kara za złamanie kwestionowanej ustawy byłaby zbyt surowa. Rawls daje przykład zbyt represyjnej ustawy przeciwko zdradzie państwa. Arendt wspomina o protestach polegających na łamaniu przepisów ruchu drogowego. Nieposłuszeństwo obywatelskie, nawet o charakterze pośrednim, jest jednak zawsze w pełni rozmyślnym złamaniem prawa. Taki postępek zazwyczaj nazywany jest przestępstwem z premedytacją. Czyli proszę bardzo, filozofowie uznali, i chyba nie tylko oni, że taki postępek, że nieposłuszeństwo obywatelskie, nawet o charakterze pośrednim, jest jednak zawsze w pełni rozmyślnym złamaniem prawa. A taki postępek zazwyczaj nazywany jest przestępstwem z premedytacją. No i chyba premedytacja w tym jest, bo oni się zdaje świadomie przyznają do tego, że łamią te prawo, nie?
Ale gramy w jednej drużynie, walcząc o wspólny cel.
Tylko że <laughs> oni łamią wiele praw, bo jednym z takich praw jest chociażby to, że ubezwłasnowolniają tych wszystkich kierowców. Odmienna jest także motywacja. Przestępca dąży do własnych korzyści. Nieposłuszny obywatel działa w interesie jakiejś grupy, a nawet całego społeczeństwa, które powinno przecież być zainteresowane jakością stanowionego prawa. Kolejna różnica to całkowite wyrzeczenie się przemocy przez osoby dopuszczające się aktów nieposłuszeństwa obywatelskiego.
What is worth more, oil crisis?
No proszę, wyrzeczenie się aktów przemocy, a czymże innym nie jest, jak właśnie aktem przemocy zatrzymanie masy ludzi, utrudnienie im przemieszczania się, ubezwłasnowolnienie ich, wprowadzenie ich w pułapkę, na przykład różnego rodzaju protesty organizowane w tunelach, zatrzymywanie tych pojazdów, stwarzanie w ten sposób większego zagrożenia dla tych ludzi. Skoro te spaliny są takie trujące, to jest forma samosądu, a to w Polsce jest zakazane. I jest to terror. Nieposłuszeństwo obywatelskie, a odmowa dyktowana sumieniem. Nieposłuszeństwo obywatelskie należy odróżnić również od odmowy wykonywania pewnych czynów nakazywanych przez prawo, których jednostka nie chce spełniać, ponieważ uważa je za niezgodne z własnym sumieniem, z wyznawanymi przekonaniami religijnymi i tym podobnymi. Nieposłuszeństwo obywatelskie nie odwołuje się bowiem do zasad moralnych, lecz do publicznego poczucia sprawiedliwości. Tylko lewica umie w te klocki. Tylko lewica umie w klocki tak zwanego poczucia sprawiedliwości.
No bo teraz się okazuje, że całe to nieposłuszeństwo obywatelskie to jest tylko po prostu koncept społeczny. No bo w sumie to jest koncept społeczny, ale to jest taki koncept społeczny, że to tak jest, jak im pasuje. Jak robią jakąś krzywą akcję i mówią, że to jest nieposłuszeństwo obywatelskie, no to zdecydowanie jest to nieposłuszeństwo obywatelskie. Ale jeżeli na przykład panowie z Marszu Niepodległości wbrew zakazom chcieliby przejść ulicami, przemaszerować, to czy byłaby to forma nieposłuszeństwa obywatelskiego, czy już ostatnie pokolenie by powiedziało, że nie. No i właśnie, to przechodzimy do kolejnej fajnej kwestii, bo mianowicie jak to jest, jak tak zwani narodowcy, Marsze Niepodległości wszelkiej maści, Warszawa, Wrocław, szczególnie te dwa miasta, chcą się zorganizować i chcą przejść, chcą poświętować, to im się nie daje. To władze miasta mówią nie, albo nawet była taka sytuacja we Wrocławiu, że mówią okej, ludzie się zbierają, stają wspólnie razem na placu i po 30 sekundach pani urzędnik krzyczy, że trzeba się rozejść, nie wykonano poleceń, do których nawoływała 3 razy. No i owszem, nawoływała co 3 sekundy, więc zawoła raz, drugi, trzeci i game over. Wtedy wkracza policja i rozgania ludzi. Część z nich pewnie jest pałowana, część z nich być może będzie aresztowana, ktoś się da sprowokować, ktoś inny nie. Są tam różni ludzie w różnym wieku, także z dziećmi. I policja nie ma problemów, żeby taką grupę ludzi spacyfikować. A ostatnie pokolenie chwali się, że przychodzi na przykład 20 osób usiąść na asfalcie i policja wokół nich tańczy. Chodzi z megafonem wokoło, krzyczy, prosi, błaga. Naprawdę, ostatnie pokolenie ma moc. Jak to jest? Policja potrafi rozpędzić i spacyfikować kilka tysięcy osób, a tu nie potrafi 20? Niesamowite. I w sumie za to można ich podziwiać. Albo po prostu oznacza to, że mają plecy. No i mnie się tak wydaje, że jednak mają plecy. Być może byli potrzebni, ale teraz nie będą potrzebni, bo się wiatr z zachodu zmienił. No, więc pan Trzaskowski już powiedział, że no sami sobie są winni, że złe metody mają. 50 poprzednich ich imprez nie wywołało takiego odzewu. Pan Trzaskowski unikał odpowiedzi na pytania. Ostatnie pokolenie samo prosi się o problemy. To nie dlatego, że zastępuje wam drogę. Już tak jakoś się przyjęło, że jak Platforma Obywatelska dochodzi do władzy, nie będę się wypowiadał w kwestiach takich, czy powinni być u władzy, czy nie powinni być u władzy, ale faktem jest, że ilekroć przychodzą do władzy, zawsze muszą mieć takiego namacalnego przeciwnika, z którym będą walczyć i obywatele będą bić brawo. Były to dopalacze. Ostatnio była powódź. Z tym sobie nie poradzili, więc zamknęli Buddę. Ja nie chcę was straszyć, ludzie z ostatniego pokolenia, ale Budda też się wygrażał Tuskowi. Ostatnie pokolenie <laughs> zarzuca premierowi, że nie otworzył granic i nie wpuścił tych wszystkich ogólnie ludzi wędrujących przez lasy z Białorusi do Polski. Jak na moje, to sobie strzelili w kolano. Popatrz na to. Wyrok dla ostatniego pokolenia. Sąd w Warszawie zdecydował. Obwinieni zostaną bohaterami. Przecież to jest... To jest niesprawiedliwe. Znaczy się, nie to jest niesprawiedliwe, że sąd ich uniewinnił, tylko niesprawiedliwe jest to, do czego ich przyrównał. W sensie to uzasadnienie jest bardzo nie okej.
Członkowie i członkinie. A gdzie są członkunionie? Uno, ono, eno. Otrzymali wyrok za blokady mostu Poniatowskiego oraz wjazdu na koncert Taylor Swift. O gustach się niby nie dyskutuje, ale Sąd Rejonowy dla Warszawy Pragi. To nie jest ten sam sąd, który uniewinniał obcinaczy palców? W sensie tych obcinaczy palców, którzy się przyznali, że obcinali te paluszki. Taki był program inicjacji? Sąd wymierzył najniższą możliwą karę, a w uzasadnieniu porównał ich do Ryszarda Siwca. Ja nawet tego nie skomentuję. A ten najniższy wyrok to nagana. No i teraz Ostatnie Pokolenie w tym całym procesie sądowym argumentowało swoje poczynania tym, co zarzuca im się w internecie wielokrotnie, a mianowicie, że w niniejszej sprawie było to oburzenie nadużywaniem transportu lotniczego prywatnych samolotów generujących bardzo wysoką emisję CO2 w stosunku do liczby osób nimi podróżujących, czyli jest generalnie problemem ilość CO2 na osobę, nie ilość CO2 ogólnie. No trochę słabe to, no bo skoro CO2 zabija naszą planetę i ona zaraz spłonie, no to w takim wypadku to CO2 w każdej ilości przybliża nas do zagłady.
Pojawiają się znaki i przepowiednie. I jedno z czterech zwierząt podało siedmiu aniołom siedem czasz
Bez względu na to, czy tym środkiem transportu jedzie jedna osoba, czy 200. To nie rozkłada się per osoba. Mamy jedną planetę, no czy ile? I oni sobie to argumentują w ten sposób, że przekłada się to na ich niższą szkodliwość społeczną niż w przypadku tamowania ruchu poprzez na przykład nieprawidłowe parkowanie. Niech mi ktoś to wyjaśni, bo chyba nie rozumiem, że niby jak się jedno z drugim łączy. Jakie parkowanie? Chodzi o to, że te samochody, które zatrzymaliście na ulicy, to czy to jest nielegalne parkowanie? Złe parkowanie? Co ma w ogóle piernik do wiatraka? Co ma parkowanie? Czekaj. Że niższą szkodliwość proszę. Nie, nie łapię tego. Nie wiem, może mam jakieś zwarcie, może dzień był dzisiaj za długi. Jak ktoś może, niech mi to objaśni. Problem sygnalizowany przez osoby obwinione ma realny wpływ na życie obywateli, może świadczyć chociażby ostatnia powódź na południu Polski. No pięknie. Czyli NGO to takie sprytne ludki, że nie tylko walczą z gwiazdami muzycznymi, dbając o nasze uszy, ale jeszcze ogarniają wielką naukę. Ja zagram teraz ich własną bronią. A jaki masz tytuł naukowy, że wypowiadasz się na temat klimatu? Jaki masz tytuł naukowy, że wiesz, że CO2 niszczy naszą planetę? Jaki masz dowód?
A co, jeżeli jest ponad wszelką wątpliwość udowodnione, że to wcale nie CO2 jest odpowiedzialne za zmiany klimatyczne, bo nie wiem, czy wiecie, to pytanie do NGO. Nie wiem, czy wiecie, ale zmieniła się narracja. Teraz to nie CO2 jest winne, w sensie inaczej. Człowiek nie jest winny w tej chwili ociepleniu klimatu, tylko zmianom klimatycznym. A to daje szeroki wachlarz możliwości, bo na przykład wycinka lasów, przecież to lasy agregują, zbierają CO2. No i szereg innych rzeczy, jak chociażby to, że na przykład te spaliny, o których rozmawialiśmy już wcześniej, to nie tylko CO2, to w jakiejś tam części jest CO2, ale to nie CO2 jest trujące. Trujące są inne rzeczy, ale tego nie wiecie, nie? I jest na to rozwiązanie, nazywa się wodór. A powodzie, no to powiedzcie mi, drogie NGO, co było przyczyną wszystkich wcześniejszych powodzi? Jak człowiek wpłynął na to, że kontynenty się przemieściły? To nie jest przypadkiem tak, że w zimę na przykład jesteśmy bliżej słońca, a latem dalej? Jakoś nie jest cieplej. Jak to się ma do tej waszej wizji ocieplenia klimatu? Ale pójdźmy tym tokiem. Może to faktycznie człowiek jest winien tych wszystkich kataklizmów, łącznie z wyginięciem dinozaurów. No bo jeżeli mamy trzy wymiary, mamy długość, szerokość i wysokość, to czwartym wymiarem może być czas. Skoro możemy się przemieszczać w przestrzeni w lewo, w prawo, do góry, do dołu, to być może możemy też do tyłu i do przodu. I na przykład te nasze wszystkie gazy cieplarniane zawędrowały poprzez na przykład jakieś splątanie kwantowe właśnie do przeszłości. I poprzez to, że na przykład cofnęły się do przeszłości, na Ziemi zapanowała jakaś taka aura, która po prostu zwyczajnie była magnesem na meteoryty. Prawda, że niezłe? No, to ja teraz poproszę od pana Trzaskowskiego lokum, byle bez krat w oknach, ale żeby były okna. I żeby były nisko. Parter. I żebym mógł wychodzić. I żebym nie musiał za to płacić. I będę walczył. Będę bardzo walczył. Mam wiele takich historii. Mogę nawet jakiś startup otworzyć czy coś. Wspólnie wygramy prezydenturę i uratujemy dinozaury. No i czytamy w uzasadnieniu. Osoby obwinione w niniejszej sprawie są członkami organizacji społecznej mającej na celu zwrócenie uwagi na problem kryzysu klimatycznego. Kryzysu klimatycznego. Oni mają problem z tym, że latem jest ciepło, a zimą zimno i że czasem pada i że czasem śniegu nie ma. To też dla nich problem. Wszystko to dla nich problem. Zwrócenie uwagi na problem kryzysu klimatycznego oraz dbanie o środowisko naturalne. No jasne, oczywiście, że wszyscy powinniśmy dbać o swoje środowisko. W domu trzymać porządek, na podwórku trzymać porządek. I ogólnie powinniśmy dbać o nasze otoczenie. Pełna zgoda. Powyższe zarzucone im czyny sąd uznał za formę nieposłuszeństwa obywatelskiego. Bardzo przepraszam, ale oni naruszyli bardzo wiele przepisów prawa.
To był cały szereg, rzekłbym, paragrafów, które naruszyli. Ja tam nie wiem, co dokładnie im policja zarzuciła, ale umówmy się, że uwięzili tych ludzi, unieruchomili ich, pozbawili ich mobilności. Jakkolwiek by to nie brzmiało, po prostu ich zatrzymali. To ma nawet, to jest jakby takie zatrzymanie obywatelskie, tak? Więc oni tego nadużyli. Wywołali być może szereg strat u ludzi. Być może ktoś na przykład ma, nie wiem, teraz jakieś większe problemy zdrowotne. Być może ktoś przeszedł traumę. Być może wśród tych ludzi, na których oni dokonali samosądu, były osoby straumatyzowane, które w tej sytuacji doświadczyły jeszcze większego kryzysu psychicznego. I to nie jest śmieszne. Nie pomyśleli o tych ludziach w ogóle. Mieli ich głęboko w dupie. No więc sąd uznał za formę nieposłuszeństwa obywatelskiego, które służyło pokazaniu społeczeństwu wartości bliskich osobom obwinionym. Ja też mam wiele wartości, które są mi bliskie i chciałbym je pokazać społeczeństwu, ale w związku z tym nie pójdę na ulicę i nie zablokuję ludzi i nie zmuszę ich do słuchania tego, co mam ochotę im powiedzieć. Ja publikuję filmiki na YouTubie, chcesz to przychodzisz, chcesz to oglądasz, ja cię do tego nie zmuszam. A to jest tak, jakbym cię zatrzymał, puścił ci wideo i kazał oglądać. Bardzo przepraszam, ale sąd powinien stać na straży społeczeństwa i pilnować, aby tego typu sytuacje nie miały więcej miejsca. Mało tego, jak wcześniej zostało zauważone, nieposłuszeństwo obywatelskie to taka forma protestu, która liczy na to, że zostanie aresztowany i skazany. W związku z tym, że nie zostali tak naprawdę skazani, no to o czym my rozmawiamy? To są po prostu duże dzieci, które biegają po ulicy i bawią się. A no tak, i sąd w uzasadnieniu także powołał się na powódź. To jest po prostu... Wiesz co, ja bardzo często narzekałem na to, nie mówię tu na filmikach na YouTubie, być może na YouTubie to jest pierwszy raz, ale że sądy opierają swoje wyroki o decyzje biegłych i w zasadzie to biegły decyduje o tym, jaki będzie wyrok. I ja bym bardzo prosił, aby tak jednak zostało. W tej kwestii ewidentnie nie było biegłego. No a z drugiej strony, kto miałby być tym biegłym? Jakaś organizacja NGO? A swoją drogą to zauważyłeś, ilu dziennikarzy jest na czas, towarzyszą ostatniemu pokoleniu jeszcze zanim ostatnie pokolenie wyjdzie na ulicę. I ci dziennikarze ich w zasadzie wspierają. No mają w tym interes, robią foteczkę, ty potem kupujesz gazetkę, włączasz telewizor. Policja nie jest w stanie ustalić gdzie i kiedy. Jak policja twierdzi, to czasem im się udaje. W sensie, że niby policji raz na jakiś czas się udaje namierzyć. No a jak już namierzą, to co? I ostatnie słowo do was. Ostatnie drogie pokolenie. Nie tędy droga.
Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba.